dziewięć i trzeci Łukasz Góra, Jaworzno, trzydzieści osiem trzynaście. Zapraszam panów na podium.
Moje stary pan. Jakie ma buty?
Pierwsze Marcin Cieluch, drugie Paweł Mrozek, trzecie Łukasz Góra. I oklaski dla tych panów, najszybsi.
O, tak. E... Nie, bo to jest takie chyba... Nie, niemożliwe. To tak po prostu jest...
I M trzydzieści. Tak naprawdę najszybszy z Dąbrowy Górniczej Łukasz Rycombel. Czas... Przepraszam, Czopek Piotr pierwszy z Sosnowca, trzydzieści sześć dwadzieścia sześć. A chciałbym, żeby pan Łukasz był pierwszy, a jest drugi z czasem trzydzieści osiem trzydzieści. Trzecie miejsce Krzysztof Waszkiewicz, Dąbrowa Górnicza, trzydzieści osiem czterdzieści cztery. Pierwsze Piotr Czopek, Sosnowiec, trzydzieści sześć minut dwadzieścia sześć sekund. Miejsce drugie Łukasz Rycombel, Dąbrowa Górnicza, trzydzieści osiem trzydzieści i trzeci Krzysztof Waszkiewicz, Dąbrowa Górnicza.
Pierwsze miejsce i no pierwsze. To i przecież jest tam ich pięć, tak nie robię. Na To jest pięćdziesiąt. Aha!
Brawo! Zapraszamy jeszcze na chwilkę. Łukasz, Łukasz. Przypominam, że po odbiorze trzeba podpisać odbiór nagród.